Chwała naszemu Panu i Zbawicielowi Jezusowi Chrystusowi, bracia i siostry, pokój Boży. Rozmyślałem długi okres czasu o pewnym kazaniu, o pewnym temacie na kazanie, ale tak wieczorem wczoraj już tak przygotowując się, widać może taki Boża wola, abym powiedział na temat czegoś innego. Ja już kiedyś usługiwałem na ten temat, może dzisiejszego poranku powtórzę, może też jeszcze troszkę dodam. Zaczniemy może od Ewangelii Świętego Łukasza, 19 rozdziału. Przeczytam fragment Bożego Słowa od 41 do 44 wersetu. A gdy się przybliżył, ujrzawszy miasto, zapłakał nad nim, mówiąc: gdybyś i ty poznało w tym dniu, co służy ku pokojowi, lecz teraz zakryte to jest przed oczyma twymi, gdyż przyjdą na ciebie dni, że twoi nieprzyjaciele usypią wał wokół ciebie, otoczą i ścisną cię zewsząd i zrównają cię z ziemią i dzieci twoje w murach twoich wytępią i nie pozostawią z ciebie kamienia na kamieniu, dlatego żeś nie poznało czasu nawiedzenia swego. Może dzisiejszego poranku chciałem powiedzieć o czasie nawiedzenia pańskiego. Widzimy naród izraelski, gdy czytamy w Ewangelii Jana w pierwszym rozdziale, a w 11 wersecie jest zapisane, że do swojej własności przyszedł, a swoi go nie przyjęli. Naród izraelski tyle tysięcy lat czekał, aż przyjdzie Mesjasz. Mieli proroctwa, mieli wszystko i oni oczekiwali tego chwalebnego przyjścia, oczekiwali, tęsknili, że przyjdzie Mesjasz, że przyjdzie ten pomazaniec Boży, że ich uwolni, że zmieni ich położenie. I mieli proroctwa, mieli Boże Słowo. A gdy przyszedł, nie przyjęli go. Bo nie tak, jak oni myśleli, że ma przyjść, ale przyszedł jako cieśla. Przyszedł jako zwykły, prosty człowiek. Czynił znaki i cuda. Nie był on z faryzeuszów, nie był on z rodu kapłańskiego. Wiemy, że był z pokolenia Judy, a ród kapłański był z pokolenia Lewiego, z rodu Arona. Nie był i im to wszystko jakoś nie pasowało. I dlatego też oni go nie przyjęli. I dlatego też wiemy później, co się stało. Wiemy, że Jerozolima, jak tu to proroctwo Pana Jezusa Chrystusa było wypowiedziane, została zniszczona, że nie został kamień na kamieniu, że w świątynia wszystko zostało zburzone. I to był ten czas i naród izraelski nie wykorzystał go. Ale też często i w naszym życiu Bóg w szczególny sposób chce przyjść do naszego życia.
I chce nas nawiedzić w szczególny sposób, nie tylko nasze życie, często życie zboru chce nawiedzić w szczególny sposób. I to jest też takie słowa z jednej strony ostrzeżenia, a z drugiej strony zachęty, abyśmy czuwali, abyśmy, gdy przyjdzie to pańskie nawiedzenie, gdy Bóg zacznie czynić swoją wolę, wypełniać to, co chce, abyśmy przyjęli to, abyśmy czasami tego nie odrzucili. Bo w latach 20. i wcześniej, w latach, na początku lat XX wieku w Rosji, na końcu XIX wieku i XX wieku w carskiej Rosji przyszło Boże Przebudzenie. Wiemy o tym, że łagry to wybudowali nie komuniści, ale wybudowali za czasów cara duchowni Kościoła Prawosławnego, aby tam zsyłać wierzących. Taka jest prawda. A później oni tam się znaleźli, i gdy przyszedł komunizm. Tak samo było w Niemczech. Chociaż w Niemczech nie było łagrów, nie było niczego. I gdy odrzucili Boże Przebudzenie, które przyszło w Niemczech w latach też na początku wieku XX, a w Rosji troszeczkę wcześniej, później tego, i też odrzucono to, uduszono to. Nie tak, bo oni myśleli, że to będzie inaczej. Wiemy, z jednej strony przyszedł komunizm, który gnębił wszystkich, a z drugiej strony przyszedł nazizm, który doprowadził Niemcy do wojny i później do upadku. I często tak jest, gdy chrześcijanie nie rozpoznają czasu Bożego nawiedzenia. Później, gdy Pan Jezus odchodzi, wówczas przychodzi zawsze ktoś inny. Nie ma pustki w życiu. Nie ma pustki. Pustki nie zostaje. I dlatego ważną rzeczą jest, abyśmy chcieli być zachęceni w naszym życiu do tego, aby czuwać, aby gdy zobaczymy, że jest to Boże działanie, zaczyna się, aby tym bardziej podążyć w tym kierunku. Bo czytamy w objawieniu Jana w 3 rozdziale, znamy tę werset, tę końcówkę listu do zboru w Laodycei, o tym, że Pan Jezus stoi u drzwi i kołacze. I tam jest zapisane, co my powinniśmy zrobić. Dwie rzeczy faktycznie. Może ja przeczytam ten werset Bożego Słowa, 20 werset 3 rozdziału. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś usłyszy głos mój i otworzy drzwi, wstąpię do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Widzimy tutaj fragment Bożego Słowa, to już jest era Kościoła, jest to zbór, do którego Pan Jezus pisze, ale myślę i do naszego życia często tak jest, że Pan Jezus stoi często w sercu, przy naszym życiu i puka do naszego serca.
Nie zawsze będzie pukał, chciałem wam powiedzieć. To nie jest tak, że będziemy słyszeć całe życie pukanie Pana Jezusa Chrystusa do naszego serca. Nie zawsze. Ale przychodzi ten czas, gdy On zaczyna pukać do naszego serca. Naszą rzeczą jest usłyszeć ten głos pukania. Usłyszeć, czyli ważną rzeczą jest, abyśmy mieli ten słuch nie zewnętrzny, co na plotki czy na inne rzeczy, na świeże wiadomości, jak to Grecy, którzy lubili wszystkiego słuchać, tych wieści najnowszych, ale ten wewnętrzne ucho duchowe, abyśmy rozpoznali, że to Chrystus Pan przychodzi do naszego życia i puka. Czyli jak puka, coś chce uczynić. Przede wszystkim chce, abyśmy my coś zrobili, abyśmy otwarli swoje serce, te drzwi, abyśmy pierwsze usłyszeli, a jeżeli usłyszymy, to później otwarli. Czyli ważną rzeczą jest, aby ten słuch duchowy był w naszym życiu nieprzytępiony, ale abyśmy byli czujni, abyśmy mogli dobrze słyszeć głos Boży. Pan Jezus mówi, że owce moje głos mój znają, ja je wołam, a one idą po imieniu, one idą za mną. Czyli ważną rzeczą jest nauczyć się słuchać głosu Bożego, aby ten wewnętrzny nasz słuch właśnie był wyczulony. I gdy Pan Jezus zapuka do twojego czy do mojego serca, abyśmy pospieszyli otworzyć Mu nasze serce, aby On mógł wejść i mieć z nami społeczność, mieć z nami wieczerzać. Słowo Boże mówi, że będę z Nim wieczerzał, a On ze mną. Będziemy razem z Panem. Ważną to jest rzeczą, ale to musimy poznać ten czas, musimy czuwać. Właśnie też pamiętacie, czytałem, dzisiaj chcę przeczytać kilka fragmentów z Pieśni nad Pieśniami. Tam jest zapisane, w jaki sposób się odchodzi, w jaki sposób bywa tak, że na początku jest dobrze, a później już coraz gorzej. Może Pieśń nad Pieśniami, rzadko czytana to fragment Bożego Słowa, ta księga, ale gdy tak ją czytałem dzisiejszego poranku jeszcze raz całą, mówię, wspaniała, przemawiała do mnie po prostu jako Kościół i oblubienica Pana Jezusa Chrystusa, jako oblubieniec i to wszystko widziałem wielką Bożą miłość i wielką, wspaniałą łaskę Bożą, którą Bóg okazuje człowiekowi. Może zaczniemy od drugiego rozdziału, czwarty, może po siódmy werset. Wprowadził mnie do winiarni, której godłem dla niej jest miłość. Pokrzepił mnie plackami z rodzynków, posilił mnie jabłkami, bo jestem chora z miłości.
Jego lewica jest pod moją głową, a jego prawica obejmuje mnie. Zaklinam was, córki jerozolimskie, na gazele albo na łanie polne, nie budźcie i nie płoście miłości, dopóki sama nie zechce. Chciałbym, abyśmy dobrze zapamiętali ten fragment Bożego Słowa, bo gdy będziemy czytać ostatni fragment i porównamy z tym fragmentem, zobaczymy, jak całkiem inna sytuacja jest. Ale właśnie tutaj jest mowa o tej miłości, jest mowa o tej bliskości z Jezusem Chrystusem. I gdy tak popatrzymy może na swoje życie, na tą pierwszą miłość, która była w naszym życiu, może jest nadal, ja nie wiem. Jakże Jezus był najważniejszy, jakże On był pierwszy we wszystkim. Jak tęskniliśmy za społecznością z Nim, jak tęskniliśmy za społecznością z innymi ludźmi wierzącymi, jak pragnęliśmy się modlić, jak pragnęliśmy czytać Jego Słowo, być ciągle z Nim, być i rozmyślać o Nim. I to były wspaniałe chwile, takie właśnie tutaj. A dalej, gdy czytamy w trzecim rozdziale, czytamy już, mówi tak. Na moim łożu od pierwszego wersetu do piątego. Szukałam w nocy tego, który kocha moja dusza. Szukałam go, ale go nie znalazłam. Wstanę więc i obiegnę miasto, ulice i place. Będę szukać tego, którego kocha moja dusza. Szukałam go, ale go nie znalazłam. Spotkali mnie stróże, którzy obchodzą miasto. Czy widzieliście tego, którego kocha moja dusza? Ledwo odeszłam nieco od nich, znalazłam tego, którego kocha moja dusza. Uchwyciłam się go i nie puszczę, aż go wprowadzę do domu mojej matki, do pokoju mojej rodzicielki. Zaklinam was, córki jerozolimskie, na gazele albo na łanie polne. Nie budźcie i nie płoście miłości, dopóki sama nie zechce. Coś się stało, że obudziła się oblubienica i nie ma. I nie ma tej społeczności, tej bliskiej społeczności. Ale coś zaczęła robić. Wybiegła i zaczęła szukać tego, którego kochała jej dusza. I znalazła. I znalazła. I jest napisane, że się uchwyciła. I że się uchwyciła właśnie swojego oblubieńca. Uchwyciła się tego i nie puszczę go, aż go wprowadzę do domu mojej matki. Ale gdy czytamy dalej, puściła. Może przeczytajmy 5 rozdział od 2 po 8 werset.
Ja spałam, lecz moje serce czuwało. Słuchaj, to mój miły puka. Otwórz mi, moja siostro, moja przyjaciółko, moja gołąbko bez skazy. Czy gdyż moja głowa pełna jest rosy, moje kędziory pełne wilgoci nocnej. Zdjęłam już moją suknię, jakże więc mam ją znowu przyoblec? Umyłam moje nogi, jakże więc mam znowu je pobrudzić znowu? Mój miły wsunął rękę przez otwór i wtedy zadrżały moje wnętrzności. Wstałam, aby otworzyć mojemu miłemu, a z moich rąk kapała mirra. Z moich palców ciekła mirra na rękojeść zasuwy. Otworzyłam mojemu miłemu, lecz mój miły już odszedł, znikł. Byłam rozpaczona, że odszedł. Szukałam go, lecz go nie znalazłam. Wołałam go, lecz mi się nie odezwał. Spotkali mnie strażnicy, którzy obchodzą miasto. Pobili mnie, zranili mnie, zdarli ze mnie mój płaszcz strzegący murów. Zaklinam was, córki jerozolimskie, gdy spotkacie mojego miłego. Czy wiecie, co mu macie powiedzieć? Że jestem chora z miłości. Widzimy tu następny fragment Bożego Słowa. Oto przyszedł miły, puka do drzwi, a oblubienica mówi, że nie teraz, że może, bo już się położyłam, bo już zdjęłam suknię, już umyłam nogi, że nie teraz, nie jest to ten czas właściwy, abym przyszła na spotkanie z tobą. Nie teraz. I miły odszedł. I miły sobie poszedł. I wiemy, że nie znalazła tego miłego. I podsumowaniem tego wszystkiego jest 8 rozdział, od pierwszego po czwarty werset. Może przeczytam. Obyś mi był bratem, który ssał pierś mojej matki. Gdybym cię wtedy spotkała na dworze, całowałabym cię, a jednak nikt by mną nie gardził. Powiodłabym cię i wprowadziłabym cię do domu mojej matki, do komory mojej rodzicielki. Uraczyłabym cię przyprawionym winem, moszczem z jabłek granatu. Jego lewica byłaby pod moją głową, a jego prawica objęłaby mnie. Zaklinam was, córki jerozolimskie, nie budźcie i nie płoszcie miłości, dopóki sama nie zechce. W pierwszym fragmencie czytaliśmy, że tak było. A tutaj już jest czas przeszły. O, gdybym spotkała, to bym zrobiła to i tamto. Ale to już było za późno. Już było za późno. Nie było możliwości, bo już miłego nie spotkała. Już tego nie było. Dlatego ważną rzeczą jest w życiu chrześcijanina, aby czuwać, aby gdy jest ta miłość, gdy jest społeczność z oblubieńcem, aby jej nie stracić, aby zawsze z nim być, aby zawsze być z Jezusem.
aby mieć z Nim społeczność. Bo często mówimy, inne rzeczy są ważniejsze. No nie jest to grzech, że ona powiedziała, że już jest rozebrana. Nie jest to grzech, że umyła nogi przecież. To jest normalną rzeczą. Ale gdy oblubieniec pukał, ona nie wyszła i nie otwarła jemu drzwi, aby być razem z nim. A później właśnie, aby tylko wspomina, o gdybym, o gdybym, o gdybym i ciągle mówi. I często w życiu chrześcijanina, często w życiu zborów, społeczności jest tak, o gdyby Chrystus Pan przyszedł, to na pewno byśmy zrobili to i to. A gdy Chrystus Pan przychodzi do naszego życia, to my nie mamy czasu. To my mamy inne zajęcia, ważniejsze zajęcia i później dziwimy się, że jest tak, a nie inaczej. Dlatego dzisiejszego poranku, poprzez to słowo, chcę nas zachęcić wszystkich do tego, abyśmy czuwali. Jeżeli Chrystus Pan puka do twojego serca, ty się nie zastanawiaj, że może jeszcze, że nie teraz, że może jutro. Ja pamiętam pewną osobę, byliśmy na pewnym obozie w lecie nad jeziorem chrześcijańskim i była taka sytuacja tam, żeby się o nią pomodlić, chciała przeżyć, chyba przez Duchu Świętym, jeśli nie mylę tego, i coś tak jakoś nie wyszło. I zaczęła mówić ciągle jutro, że nie dzisiaj, że jutro. Jutro ja się zmienię. Jutro ja, Panie, przyjdź do mnie, nie dzisiaj. Jutro zmień moje położenie. To jutro. I często to jutro mówimy, a nie dzisiaj. Ale Słowo Boże mówi, że nie jutro jest dzień łaski, ale dzień łaski jest dzisiaj. I jeżeli tylko zechcemy, jeżeli Chrystus Pan będzie pukał do naszego serca, nie zastanawiajmy się, czy otworzyć Mu. Nie zastanawiajmy się, czy pójść za tym głosem, ale chciejmy iść za tym głosem. Bo ja przeczytałem te fragmenty z pieśni nad pieśniami. Na początku wspaniale, później jeszcze wspaniale, bo został znaleziony oblubieniec, a później przyszedł, pukał, nie otwarła, a później już go nie znalazła. Później już było za późno. Nie to my stawiamy Bogu warunki. Nie to my ustalamy czas, kiedy przyjdzie oblubieniec do naszego życia. Ale to oblubieniec przychodzi. I jak jest napisane w jednym z proroków, już nie pamiętam których, i nagle przyjdzie Pan do świątyni swojej. Nagle. I może przyjść nagle do twojego życia. I co? Gdy otworzysz Mu, Będzie z Nim wieczerzać. Myślę, że to jest wielki przywilej, wielki zaszczyt dziecka Bożego, chrześcijanina, że możemy wieczerzać z Chrystusem Panem, że możemy mieć z Nim społeczność. To jest szczególna społeczność. To nie jest coś takiego jak przyjęcie, że król siedzi na tronie, a słudzy podchodzą, czy poddani podchodzą i składają mu pokłon. Ale wieczerza, uczta, uczta miłości. To jest coś, że jesteśmy jakby równi, że możemy o wszystkim porozmawiać, że może być to tak troszkę inaczej, nie tak oficjalnie. I Chrystus Pan chce przyjść do twojego i do mojego życia. Ale ważną rzeczą jest, aby nauczyć się słyszeć ten Boży głos, aby się nauczyć słyszeć to Boże pukanie do naszego życia, abyśmy, gdy przyjdzie, abyśmy byli otwarci, abyśmy chcieli, aby On działał w naszym życiu i nie zastanawiali się, jak On to będzie czynił. I nie mówili Mu, że ma to czynić w ten czy w inny sposób. Bo naród izraelski oczekiwał przyjścia Jezusa, nawiedzenia. A Pan Jezus mówi, ale wyście nie poznali czasu nawiedzenia. Wyście nie poznali tego czasu. A i tak często, bo myślimy, że to musi być w ten sposób, czy w ten sposób. Dla wielu chrześcijan, gdy Bóg nawiedził swój lud na początku XX wieku, dla wielu chrześcijan było to niezrozumiałe. Odrzucili to, potępili nawet to. No bo jak języki? Jak wylanie Ducha Świętego w taki sposób? Mówi, to szaleństwo. To inne rzeczy mówili w taki sposób, że to nie tak powinno być. A jednak Bóg w taki sposób przyszedł. W ten czas przyszedł jako cieśla. Teraz przyszedł tak. A jak przyjdzie do twojego życia? Czy ty oczekujesz, że musi to być tak? Czy dasz mu pełną swobodę, aby on mógł działać jak zechce w twoim życiu? O, szczęśliwy człowiek, który zrozumie, że i otworzy swoje serce i powie: Panie, czyń swoją wolę, tak jak Ty uważasz. To, co Ty, Twoje jest najlepsze, bo Słowo Boże mówi, że jedynie mądry i jedynie dobry jest Bóg. Nie żaden człowiek, nie nasze myśli, nie my o tym, w jaki sposób o pewnych rzeczach myślimy, ale Bóg. Dlatego chciejmy być zachęceni dzisiejszego poranku. Może Bóg puka dzisiaj do twojego serca. Nie przegap tego czasu, nie odrzuć, bo to może być ostatni raz. Może już więcej nie zapuka. Może już więcej będziesz go szukać wszędzie i go już nie znajdziesz. I zostaniesz się człowiekiem jak uschłe drzewo. Staniesz się człowiekiem jakby żyjącym, a jednak pustym w środku.
Bo ludzie będą opowiadać o dziwnych rzeczach przeżyć z Panem, a ty powiesz, ale ja tego nigdy nie przeżyłem. Ja tego nie przeżywam. Dla mnie to może baśnie, co wy opowiadacie o tych rzeczach, które Pan może czynić w życiu. I bo dlatego, że był ten czas w twoim życiu, a ty może nie zechciałeś. Oto Bóg czyni z każdym człowiekiem to 2-3 razy w życiu. W szczególny sposób nawiedza człowieka, każdego na tym świecie. I myślę, że swoje dzieci tym bardziej chce ożywić, chce zmienić nasze położenie. Chce, aby nasze serce biło mocno dla Niego, aby On był najważniejszy, abyśmy się Go uchwycili i już Go nie puścili, aby Słowo Boże było najważniejsze, aby społeczność z Nim w modlitwie była najważniejsza, a te pomniejsze rzeczy, abyśmy wiedzieli, że Chrystus Pan pomoże nam przejść, że Chrystus Pan nam pomoże załatwić te wszystkie inne rzeczy, ale żeby On był pierwszy. Dlatego, jeżeli dzisiejszego poranku Bóg puka do twojego serca, a ty usłyszałeś Jego głos, nie zastanawiaj się w ogóle. Powiedz: Panie, otwórz. A jeżeli nie potrafisz, to powiedz: Panie, ja nie potrafię, a chcę, abyś Ty przyszedł do mnie, abyś ze mną wieczerzał. Ja pragnę tego. Zmień moje życie. Może trzeba pozmieniać wiele rzeczy, ale ja pragnę z Tobą mieć wieczerzę. Ja pragnę z Tobą być, Panie Jezu. Wiele można by było jeszcze powiedzieć na ten temat, ale to może jeszcze innym razem. Ale dzisiejszego poranku chciejmy dobrze słyszeć głos Boży, który przemawia do naszego serca. A może słyszysz to ciche pukanie. Gdy tak na koniec czytamy o tym, jak Bóg się objawił Eliaszowi, objawił się w cichym, łagodnym powiewie. A może dzisiaj wieje ten cichy, łagodny powiew w twoim sercu, obok twojego serca. I On chce przewiać twoje serce, ale ty musisz otworzyć. Ty musisz zapragnąć tego, aby mieć w tym udział. Decyzja, drogi bracie, droga siostro, drogi słuchaczu, należy do ciebie. Bo nie zawsze, jak to było mowa z tego miejsca, ktoś powiedział, nie zawsze tak będzie. Nie zawsze tak będzie. Czytałem wam z Pieśni nad Pieśniami ostrzeżenie, że był czas dobry, później też jeszcze dobry, a później już tylko było o gdyby. O gdyby była tylko z nim, to bym zrobiła to i to. I często mówi, o gdyby Chrystus Pan. I mówimy, o to bym na pewno był tak, tak i tak. Ale to już jest często za późno. Wstaniemy.